Hen wysoko jest okrąglinkowy świat, okrągła planeta, gdzie przyjaciel mieszka wasz. Olinek Okrąglinek, choć mały, mądry jest, najokrąglejszy domek ma w okrągłym kraju gdzieś. Oli, hurra!
Oli, Hurra!
Najokrąglejszy domek ma w okrągłym kraju gdzieś.
Z rodzinką Okrąglinków wesoło płynie czas. Zabawny świat, okrągły świat, radosny uśmiech ma.
Oli, hurra!
Oli, Hurra!
Okrągłe życie toczy się w okrągłym kraju gdzieś.
Okrągłe życie toczy się w okrągłym kraju gdzieś.
W okrągłym kraju.
Olinek Okrąglinek.